Jesteśmy uczniami Niepublicznego Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Sołonce. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia filmiku edukacyjnego o zdrowym żywieniu.
Warzywa i owoce to główne źródło witamin i składników mineralnych.
Mają mnóstwo witamin, dzięki którym nasza skóra będzie ładna, a nasze serduszka będą prawidłowo pracować.
Produkty zbożowe stanowią podstawę codziennej diety. To źródło węglowodanów, błonnika, jak również składników mineralnych. Przetwory mleczne to bardzo ważne źródło wapnia, które buduje kości i zęby. Zobaczcie, jaki ciekawy przystanek. Jest tam mleko, jogurt, kefir. Mięso i ryby zawierają dużą ilość białka, które jest bardzo ważne dla mięśni. Tłuszcze nie powinny kojarzyć się jedynie z czymś złym. Są to zdrowe tłuszcze, takie jak orzechy, nasiona czy pestki. Tak, są źródłem naszej energii.
Jest on najsłodszy, ale i najmniejszy. Znajduje się na najwyższej półce.
Podsumowując naszą wyprawę, pamiętajmy, żeby planować posiłki, musimy uwzględnić produkty z wszystkich przystanków, unikać niezdrowych cukrów oraz nadmiernej ilości soli. Bądźmy zdrowo nakręceni!